To jest pierwsza myśl, którą chciałem się podzielić.
A jaki fragment trafił do ciebie na tym?
Mam kilka fragmentów, ale chciałem Mateusza, piąty rozdział od trzynastego do szesnastego czy siedemnastego wersetu, czyli o tym, żebyśmy byli solą ziemi.
Co to znaczy? Dla ciebie.
Ja mam, tak, ja mam taki stary czas, że zadaję Panu Bogu pytanie, na ile życie, które prowadziłem do tej pory, moja misja, moja działalność to jest dalej to, co powinienem robić, a na ile to już jest czas, który jakby powinien trochę zresetować wszystko, co do tej pory i powinna się wystrzelić jakaś nowa misja, nowa droga.
Mhm.
Wiadomo, że to się nie odbywa zero-jedynkowo i w jednym dniu nie zamkniesz wszystkiego i nagle uruchamiasz się do całkowicie nowego działania. I też Pan Bóg znowu przez ten fragment mi mówi, że nie, że jakby e, konkretne, małe kroki w tym, co dotychczas, e, zajęcie się rodziną, codziennością, ucieszenie się z małych rzeczy, e, to jest dalej jakby rzeczywistość, która, e, która jest moim polem bitwy, plus misja, którą miałem dotychczas.
Mhm.
To są owoce, które możecie nie rozumieć teraz tego, co mówię, ale to są jakieś moje wnioski z e, całego tego czasu. Niemniej to, że jesteśmy solą ziemi e, i co teraz, kiedy ona utraci smak? Jakby na, to, to, to była taka moja rozkminka, że, że właśnie to moje wyjście w kierunku Pana Boga to jest na nowo nadawanie smaku mojej wiary, na nowo nadawanie smaku codzienności, na nowo nadawanie smaku, którym później można się dzielić.